Cześć wszystkim! E, chcielibyśmy dzisiaj pomóc wielu z Was w jednym no, z najtrudniejszych zadań, któremu sami czasami musimy sprostać. A mianowicie, jak wytłumaczyć, czym jest Bitcoin komuś, kto nie jest programistą, nie jest finansistą czy też ekonomistą, nie jest też jeszcze w krypto, a aczkolwiek jest zainteresowany. Dzisiejszy film ma za zadanie właśnie to i tylko to. Czy jest to łatwe? No cóż, sam z doświadczenia wiem, że czasami może być dużo trudniejsze niż nam się wydaje. Uwaga! Ten film oraz wszystkie zawarte w nim informacje nie jest doradztwem finansowym, a my nie jesteśmy doradcami finansowymi. Pozdrawiamy, CryptoBros.
Niewielu z nas zdaje sobie sprawę, że rozwój internetu i rozwój pieniędzy no nie były na tym samym poziomie. Internet rozwinął się z prostych e-maili, z prostych stron internetowych do portali społecznościowych, streamowania online, H D video przez internet. Teraz wszyscy sobie z komórki oglądamy, nie musimy ściągać, używać kart, czy tam dysków, czy C D ROMów i tak dalej. Pieniądze, no niestety, cały czas są drukowane przez tych samych biurokratów i nigdy nie doznały żadnego rozwoju. Nie licząc już parę prostych uproszczeń, które mamy w ostatnich latach w fintechu.
Wszechobecne karty kredytowe, które były wynalezione, żeby zabezpieczyć transakcje gotówkowo, co prawda mogą być teraz używane online, ale ponieważ ich celem od początku nie był internet, pełno w nich niedoskonałości. No, dane z karty można skopiować różnymi sposobami, a przy wszelakich transakcjach musimy podawać swoje prywatne dane, jak adres, data urodzenia, a często dodatkowe dane w celu oczywiście uwierzytelniania swojej tożsamości.
Gdziekolwiek podaje się własne dane, zwłaszcza te dane najważniejsze, czyli osobowe, adres zamieszkania i tak dalej, no istnieje ryzyko, że ktoś te dane przejmie, zwłaszcza płacąc teraz w internecie czy kartą kredytową. E, takie właśnie taka kradzież tożsamości albo próba przez osoby trzecie e, stworzenia jakiejś transakcji w naszym imieniu czy aplikowania o jakiekolwiek kredyty w naszym imieniu, e, no nie są jeszcze kwalifikowane jako przestępstwa, przynajmniej nie w Wielkiej Brytanii i w Polsce. I życie takich osób, które zostały w ten sposób poszkodowane, jest naprawdę trudne i wiąże się z bardzo wysokim stresem.
To właśnie ten skok technologiczny, jaki mieliśmy przechodząc ze wszystkim do internetu, był momentem, który zmienił nasze zachowanie finansowe.
E, zachowanie finansowe, któremu nie zdołały dorównać ani banki, czy rządy przez swoje regulacje, czy tam nawet biurokrację. Powiecie, że przecież no jest PayPal, są internetowe banki, czy nawet ułatwienia płatności jak Fintech, Blink czy Revolut. Wszystkie te firmy jednak próbują zabezpieczyć starą infrastrukturę kart płatniczych, które zostały wynalezione, uwaga, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. A internet natomiast swoje początki miał ponad dziesięć lat później, przy końcu lat sześćdziesiątych, więc sam ten fakt jasno pokazuje, że karty nie mogą być idealnym sposobem płatności online. Dlaczego? Bo nie po to zostały wynalezione.
Sprawa ma się zupełnie inaczej z Bitcoinem. Bitcoin został stworzony po to, by dać ludziom cyfrowe pieniądze, które dają im stuprocentową gwarancję e, transakcji i bezpieczeństwo, stuprocentową satysfakcję, no i szybkość tej transakcji. Transakcje można w Bitcoinie robić na całym świecie, nie zwracając na to, czy jestem w Hongkongu, czy w Chinach, czy w Stanach Zjednoczonych, czy też czy w Polsce. Wcześniej tworzone waluty cyfrowe miały ten mankament, że twórca zawsze mógł sobie dotworzyć tych, tych walut, bo on panował nad takim protokołem. W Bitcoinie, ponieważ wszystko jest gwarantowane matematycznie, takich właśnie dodrukowań nie można robić. Więc takie waluty wcześniej szybko traciły na, na wartości, ponieważ ludzie się dowiadywali, co się dzieje, no i zaufanie szybko spadało. A wiadomo, w finansach zaufanie jest najważniejsze. A to, że właśnie Bitcoin jest gwarantowany matematycznie, ma ściśle określone zasady użytkowania i tworzenia Bitcoina, sprawia, iż jest coraz więcej użytkowników i sieć rośnie drastycznie. Drastycznie. Po prostu rośnie. No i to jest związane z tym właśnie, że cena Bitcoina też rośnie, ponieważ Bitcoin ma ten limit dwudziestu milionów e, bitcoinów, no to jest, jak jest więcej użytkowników, to cena musi rosnąć.
Hej, e, sorry, że przerywam film. E, zajmie mi to dosłownie tylko chwilkę. Otóż chodzi o to, że kryptowaluty są niesamowicie ważne. Dlatego szerzenie wiedzy o nich jest teraz najważniejszą rzeczą, jaką można robić. E, my, czyli ja i mój brat Krzysiek, chcemy szerzyć ten nowy, przyszły system finansowy, który w przyszłości używany będzie na całym świecie. Chcemy go szerzyć ze wszystkimi Polakami i dla Polaków przede wszystkim, właśnie dlatego nasz kanał jest po polsku. Pomóż nam i polub ten film, napisz jakiś komentarz, bo dzięki temu algorytmy YouTube'a pokażą go największej liczbie rodaków. Zacznij działać, otwieraj firmy, programuj, inwestuj. Jeżeli pracujesz dla rządu, to otwieraj drzwi dla kryptoekonomii, bo to jest przyszłość. I musimy razem pracować, aby Polska miała w tej przyszłości ważną rolę. Dzięki serdecznie za wysłuchanie, a teraz już wracamy do filmu.
Bitcoin jest oparty o matematyczny algorytm i nikt nie może zmienić zasad, na jakich powstają nowe bitcoiny. E, sieć bitcoina również nie posiada właściciela i jest rozproszona po całym świecie. E, każdy może dołączyć i odłączyć od tej sieci, kiedy chce, a uczestnicy sieci za potwierdzanie transakcji na całym globie są wynagradzani właśnie bitcoinami. No tak, ale jak jakieś bitcoiny mogą być pieniędzmi? Przecież pieniądze musi drukować jakiś rząd, zezwolić na ich używanie. Przecież, no, innej opcji nie ma.
Tak może nam się wydawać, ponieważ przez całe nasze życie tylko takie pieniądze znamy. Jednak jak zerkniemy lekko w przeszłość, to wcale tak nie było. Na początku ludzie wy- wymieniali towary za towar, później przeszliśmy na srebro i złoto, gdzie wymienialiśmy to za towary. Były też czasy, gdzie ludzie wymieniali się skórami, wymieniali się zwierzętami hodowlanymi, na jakichś tam wyspach wymieniali się czymkolwiek innym. Więc człowiek może nadać wartość róż-, każdej rzeczy i wymieniać ją za inne towary. W więzieniach na przykład takimi pieniędzmi są papierosy, albo też seks oferowany. Również można za to kupować różne inne przedmioty. Więc wszystko zależy od tego, czemu nadamy wartość i w jakiej sytuacji się znajdujemy.
E, tak, pieniędzmi może być wszystko. E, wszystko, czemu wystarczająca ilość ludzi przypisze wartość i zgodzi się wymieniać te rzeczy za produkty, usługi i tak dalej. Przez większą ilość ludzkiej historii to były właśnie e, metale szlachetne. No i później pieniądze, które były bite w tych metalach. Nawet gotówka na początku musiała być wsparta depozytem złota i tylko reprezentowała właśnie to złoto, a nie miała wartości sama w sobie. Był to tak zwany standard złota.
Obecne pieniądze, czyli papierowe pieniądze lub plastikowe pieniądze, no już nie są wsparte żadnymi depozytami złota. Na dolarze na przykład można przeczytać, że wartość tego papierku jest wspierana zaufaniem do rządu Stanów Zjednoczonych. I jeżeli taki rząd Stanów Zjednoczonych sobie w miarę radzi, więc ta wartość się utrzymuje, no to takie kraje jak Wenezuela w Ameryce Południowej, gdzie rządy no spaprały i nie wiedziały, jak to zagospodarować krajem, czy w krajach afrykańskich, czy jeszcze wcześniej w Argentynie. No jeżeli rząd nie jest gospodarny i tak naprawdę nie wie, co robi, no to taka wartość takiego pieniądza szybko spada i to się powtarza w wielu krajach po nawet kilka do kilkunastu razy w, stu, w okresie tak stu czy pięćdziesięciu lat. Więc to nie jest nic nowego. W Europie i w Stanach i Wielkiej Brytanii no jest ta wartość pieniądza w miarę, w miarę stabilna, więc nie mamy takich problemów. Ale w takich właśnie południowych krajach, czy to w Afryce, czy Ameryce Południowej, no już jest zupełnie inaczej.
Taka gotówka wsparta tylko zaufaniem do rządu szybko może stać się bezwartościowa. Często początkiem silnej dewaluacji jest jakiś kryzys. Na przykład jak teraz, e, zaczęty już w zeszłym roku, dwa tysiące dwudziestym, e, no mamy kryzys wywołany przez koronawirusa. Żeby zażegnać kryzys, e, rządy dodrukowują walutę tak naprawdę z niczego, by wesprzeć gospodarkę. Takie drukowanie z kolei może spowodować hiperinflację, a później właśnie, e, dewaluację waluty lub też co kilka krajów już zrobiło, porzucenie własnej i przerzucenie się na obcą walutę i używania jej zamiast, e, własnej waluty narodowej. E, wiele krajów na przykład nie posiada własnej waluty i używa amerykańskich dolarów, żeby móc jakoś funkcjonować. Takie kraje to na przykład Ekwador, Salwador, Zimbabwe, Guam, Samoa i wiele, wiele innych.
Używając bitcoina nie musimy nikomu ufać. Wszystko jest określone i wszystko jest jasne. Ile bitcoinów powstanie, wiemy dokładnie, mniej więcej kiedy one powstaną, też wiemy. Jak ktoś wysyła transakcję, to można ją śledzić po haszach, gdzie, gdzie te bitcoiny idą. Nie będziemy mieli imion i nazwisk, ale będziemy mieli numer transakcji, numer portf- jednego portfela, drugiego portfela. Wszystko jasne, czyste i bez problemu. Bitcoin działa o sieć peer-to-peer, także bez pośredników, bez rządów, bez banków, bez tak zwanych gwarantów zaufania i bezpieczeństwa. Bitcoin powstał w roku dwa tysiące ósmym, więc działa bez szwanku już ponad dwanaście lat. To, sam ten fakt, skłania ku Bitcoinowi coraz to nowych ludzi z coraz to większymi portfelami.
Pamiętacie, jak powiedzieliśmy, że pieniędzmi może być wszystko, co ludzie uznają za wartościowe i zechcą używać jako waluty? Otóż Bitcoin z roku na rok ma coraz większą rzeszę użytkowników. Jego algorytm gwarantuje równe traktowanie każdego w sieci i zabezpiecza każdą transakcję. Nikt nigdy nie zhakował Bitcoina i nie musiał podawać swoich danych, żeby zapłacić za cokolwiek. Inflacja, czyli powstawanie nowych bitcoinów, jest również kontrolowana matematycznie i zmniejsza się średnio co cztery lata, tworząc efekt deflacyjny.
Tak, i to może być jedna z najważniejszych właściwości krypto. Żaden człowiek czy rząd nie może dodrukować bitcoina, więc nie może wpływać na jego popyt i podaż. Nie może zatem zniszczyć wartości bitcoina, tak jak to robią z normalnymi pieniędzmi, dolarami czy złotówkami. Zwłaszcza teraz, w dobie kryzysu, rządy produkują biliony dolarów, produkują biliony euro, co znacznie zwiększy inflację tego pieniądza, powodując wzrost cen. Czyli siła nabywcza takich pieniędzy znacznie spadnie i życie dla ludzi w Europie, w Stanach i w ogóle na świecie strasznie się pogorszy. Ponieważ ciągle zarabiamy te same pieniądze, ale ceny względem naszych zarobków no procentowo znacznie wzrosną. Bo to nie będzie już zwykła inflacja, ale to będzie właśnie ta pandemiczna, spowodowana przez koronawirusa, e, dodatkowa inflacja. siedemdziesiąt pięć procent dolarów zostało dodrukowane w ostatnim bodajże pół roku.
wszystkich dolarów na całym świecie. Natomiast bitcoina nikt nie może dodrukować i wraz ze wzrostem użytkowników w tej sieci, no właśnie wzrasta cena bitcoina, właśnie dlatego, że bitcoin jest deflacyjny, a nie inflacyjny. I to jest bardzo ważny aspekt. Ta niezależność od rządów i decydentów krajowych sprawia, że wartość bitcoina wcale nie musi rosnąć. To oni dodrukowują i niszczą wartość własnych pieniędzy, a nie bitcoin nie wiadomo jak rośnie. Bitcoin robi swoje.
Bitcoin na początku miał tylko programistów za zwolenników, bo to oni rozumieli kod. Później oczywiście dołączyli spekulanci, hakerzy, no i wiadomo, oszuści. Teraz jednak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mamy już banki i fundusze kupujące bitcoina. Kupują go po to, żeby zabezpieczyć się na ewentualność znacznego wzrostu inflacji i spadku wartości e, narodowych walut. Jednymi z bardziej znanych nowych zwolenników bitcoina są dla przykładu, uwaga, PayPal, Facebook. Facebook y, używa technologii blockchaina, by stworzyć swoją walutę, którą nazwali Libra. Założyciel Twittera, Jack Dorsey, który zainwestował w bitcoina aż pięćdziesiąt milionów dolarów. Ale idźmy dalej. Wielomiliardowy fundusz Fidelity i wiele mniejszych funduszy, firm i indywidualistów, którzy zrozumieli, że to właśnie bitcoin i krypto są i zawsze powinny być internetowymi pieniędzmi.
Używanie kryptowalut no obecnie nie jest najprostszą sprawą. Trzeba uczyć się o haszach, o portfelach, jak wysyłać te transakcje, jak tworzyć portfele. No, dlatego właśnie jeszcze jest mało użytkowników. No ale to jest nowa technologia i ta technologia będzie się rozwijać, no i te interfejsy będą, będą coraz lepsze. Pamiętamy, jak to w internecie jeszcze za moich czasów, mam nadzieję, że kilku z Was też, no by, były te przeglądarki jak Netscape, gdzie strona ładowała się pół godziny, używało się modemu, który tak piszczał fajnie. No e-mail działał, bo działał, ale tak naprawdę nic do ciebie jeszcze nie pisał. To wszystko trwało, no ale internet z dnia na dzień, z roku na rok przyspieszał. I tak samo będzie właśnie z technologią kryptowalut. E, teraz są niesamowicie e, nieprzyjazne, ale w przyszłości za te pięć, dziesięć, piętnaście lat, no to będą tak samo intuicyjne jak nasze aplikacje w telefonie, jak nasze strony internetowe z banerami i z tym wszystkim bajerami. E, jest to super nowa technologia, dlatego inwestowanie w nią teraz jest takie zyskowne. Bo jak już wszyscy będą użytkować ich tak i sobie wysyłam bitcoiny i system, będzie proste, jasne, no to wiadomo już, no to już będą, będzie dużo ludzi w tej sieci, sieć już będzie miała swoją wartość, jaką właśnie ma, ma, ma osiągnąć. Teraz na razie jeszcze nie wiadomo, jaka to będzie wartość, a za te dziesięć dwadzieścia lat może trylion? No nie wiadomo, zobaczymy.
Dziękujemy serdecznie za Twoją uwagę. Nie zapomnij proszę kliknąć na lubię, aby ten film trafił do kolejnych osób próbujących zrozumieć bitcoina, co jak już wiemy wcale nie jest takie łatwe. Jeżeli znacie kogoś, kogo by ten film zainteresował, czym prędzej się z nim tym podzielcie. A wracając do Ciebie, to zasubskrybuj kanał, a nie unikniecie nic ważnego ze świata krypto. Dzięki serdeczne, na dziś to już wszystko, trzymajcie się, cześć!